Po 6 latach od pożaru katedry Notre-Dame, w jej murach ponownie zabrzmiała modlitwa w języku polskim. W sobotę, 8 listopada, w odnowionej katedrze odbyła się uroczystość wprowadzenia ikony Matki Bożej Częstochowskiej.
Znałam katedrę dawniejszą, taką szarą, ale taką starą, do której byłam przywiązana. Jak weszłam po raz pierwszy do tej katedry, ona była taka biała, taka wesoła, że po prostu ją nie poznałam, ale zaraz więc zaadoptowałam ją i po prostu bardzo mi się podobała. Fakt, że był powrót ikony Matki Boskiej Częstochowskiej do Paryża, no to po prostu dla mnie było bardzo wzruszające.
Mszy świętej przewodniczył arcybiskup Tadeusz Wojda, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski. Współcelebrowali biskupi Marek Marczak, Robert Chrząszcz i Wiesław Lechowicz. W wydarzeniu uczestniczyła także pierwsza dama RP Marta Nawrocka oraz liczni przedstawiciele władz, Polacy i Polonia Francuska.
Dziś też jesteśmy w katedrze Notre-Dame. Cieszymy się, że znajduje się tu kaplica polska. Poświęcona została 1 grudnia 2018 roku w stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości. Środowiska Polonii umieściły w niej wizerunek bliski sercu każdego Polaka, ikonę z Częstochowy. Ocalała z pożaru, dziś wraca na swoje miejsce po dokonanej renowacji. Nadal chcemy się modlić w tym właśnie miejscu i przywoływać jej macierzyńskiej opieki. Nadal będzie to ważne miejsce dla emigrantów z Polski oraz pielgrzymów odwiedzających Paryż. Tu będą mogli odetchnąć polskim uczuciem i oddać się w ramiona ukochanej matki. Tu będzie jakaś część Częstochowy, duchowy most do Polski z Jasnej Góry.
Zainteresowanie uroczystością było wyjątkowo duże. Łącznie w dwóch mszach porannej i popołudniowej wzięło udział około 2300 wiernych. Dla wielu z nich była to pierwsza okazja, by zobaczyć odnowione wnętrze katedry po jej ponownym otwarciu. Ikona Jasnogórska wróciła do Notre-Dame po sześcioletniej przerwie spowodowanej pożarem w 2019 roku. Wcześniej, w 2018 roku, została przekazana do polskiej kaplicy przez Paulinów z Jasnej Góry, w 100. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę.
To było straszne dla nas przeżycie katolików, Polaków, Francuzów. Jakśmy zobaczyli ten dzień, usłyszeliśmy ten moment, że nasza katedra płonie, symbol katolicyzmu, symbol, który dla nas przedstawia, dla nas Polaków, Francuzów, nieprawdopodobną wartość. Strasznieśmy to przeżyli. Martwiliśmy się, widzieliśmy, jak to płonie w naszych oczach i nie mogliśmy nic zrobić, żeby pomóc tego, jedynie modlitwa nam pozostała. Dzięki opatrzności Bożej jakoś się stało, że się główne części dało się uratować. I po wielu latach pracy, bo ponad 5 lat pracy, katedra wróciła do stanu bardzo w sumie dobrego, jeszcze nie jest wykończone do końca wszystko, ale już nabrała kontur i co najważniejsze, obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, który z powrotem wrócił na swoje miejsce.
Polska kaplica pozostaje jednym z ważnych miejsc dla Polonii we Francji. To tutaj od lat odbywają się nabożeństwa i spotkania, które gromadzą Polaków mieszkających w Paryżu i okolicach. Dla wielu z nich to przestrzeń, w której mogą pielęgnować język, tradycje i religię.
Jest to dla nas niesamowita duma katolików. Jest to pojednanie, wydaje mi się nawet, bo widać tą radość katolików i widać nawet tej Francji odrodzenie nawet. Po tym wszystkim wydaje mi się, że Francuzi coś przeżyli w swoich sercach i widać ten powrót do tej wiary, nawrócenie się.
Wprowadzenie ikony Matki Bożej Częstochowskiej do odnowionej kaplicy ma wymiar symboliczny, to powrót jednego z najważniejszych polskich wizerunków maryjnych do miejsca, które łączy historię Polski i Francji.
Dla osoby, która ma więc korzenie polskie, oczywiście Matka Boska Częstochowska ma znaczenie głębokie. Jak jestem przed problemami różnymi, no to po prostu więc zwracam się do Matki Boskiej Częstochowskiej. Ta ikona, przed którą więc byliśmy, modliliśmy się w tej katedrze, to było dla mnie więc taki moment bardzo wzruszający, bardzo bogaty i o którym nie zapomnę.
Uroczystość zakończyło wspólne odśpiewanie hymnu Ciebie Boga wysławiamy. W odnowionej katedrze Notre-Dame ponownie zabrzmiały polskie pieśni, a polska kaplica otworzyła się na nowo dla wiernych i pielgrzymów z całego świata.